Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z gierki Insurgency. Moi drodzy widzowie, dzisiejszy odcinek będzie to odcinek pożegnalny dla tej wspaniałej gierki, która mam nadzieję, że wam się podobała równie dobrze jak mi. E, no i zapraszam was do oglądania. W dzisiejszym odcinku zagram sobie w multiplayer. Od ostatniego odcinka w Insurgency zmieniło się bardzo dużo, co sami widzicie nawet i po zwykłym lobby, po zwykłym menu, że wszystko jest inaczej, według mnie to wygląda teraz o wiele, o wiele fajniej, o wiele wszystko jest bardziej przejrzyście. Przy okazji jest dodany tryb solo, którego jakimś cudem w ogóle nie widziałem i po prostu można grać sobie tutaj samemu, gdyby ktoś nie miał kolegów. Tak więc nie, my zagramy sobie i internetu, bo to się często zdarza, zwłaszcza na moim radioaktywnym pustkowiu, gdzie internet jest, prawda, napędzany przez chomiki. Moi drodzy, kontynuujemy gierkę. Zagrałem sobie dzisiejszy odcinek typowo P V P, czyli zagrałem sobie z ludźmi na innych ludzi. Przy okazji mamy kamerkę, wyjątkowo tak o, ponieważ jest teraz noc, w ogóle jest, jest noc, nagrywam w nocy, prawda, Stilgar się dawać poświęca, klasa maturalna, ale nie, Stilgar musi nagrać odcinek i w nocy nagrywa sobie, jest, nagrywa sobie Insurgency i po prostu kamerka od lewej strony strasznie dziwnie nagrywa, kiedy mam to światło. No sam widzicie, że jestem teraz przy świetle, jestem taki biały, nie wiem, w ogóle bez tego światła w ogóle mnie nie widzicie. Nie wiem dlaczego, ale teraz wyglądam jak typek, który z Bass Hunter, Bass Hunter Dota pewnie kojarzycie i on e, w swoim teledysku z, z Doty właśnie miał e, takie, takie dziwne oświetlenie twarzy, ale to pewnie was w ogóle nie obchodzi, ja będę przy tym świetle grał, chociaż ono jest jakby nie patrząc za mocne, e, ale okej, moi drodzy, tak więc gramy e, i zapraszam was do oglądania. Dzisiejszy będzie odcinek, dlaczego mówię, że ostatni, będzie to ostatni odcinek z gierki Insurgency, ponieważ zamiast Insurgency wkładamy teraz na mój kanał nową serię, w której, w której to właśnie chciałbym wam pokazać wszelkie gierki realistyczne, czyli wszelkie gry, które podkładają się pod realizm, pod możliwie jak najlepszy nacisk, żeby wszystko było realistyczne i chodzi mi tutaj właśnie o mm, najwięcej po prostu o F P S-y, o realistyczne F P S-y, America's Army, Arma, e, aż mi się gierka jak nawet zacięła, zacząłem tak gadać intensywnie. Dobra, niech się nam gierka wszystko załaduje, bo widać, sami widzicie, że się ładuje i program Insurgency Exe nie odpowiada. O, dobra, dobra, działa już wszystko, nieważne. Problem, problemy techniczne, jak to zawsze bywa, bywa, by, bywa u Stilgara. Chyba nowa mapka, nigdy na tej nie gram, nie wiem, wejdziemy, zobaczymy. No i będzie wkrótce ciekawie. Tak więc, moi drodzy, jeśli znacie jakiekolwiek gierki, które podchodzą pod realizm, Arma, Project Reality, Insurgency i tak dalej, i tak dalej, to piszcie w komentarzach. Ja już oczywiście tych gierek mam tyle, że o Jezusicko, ale naprawdę można mieć ich jeszcze więcej. Jedyne wolne miejsce to jest strzelec. Zagram sobie S K S, nie, ja bym chciał, wolę, wolałbym zagrać z Falem. Tumika nie chcę, ze zwykłym kobrą. Jakie takie... No dobra, trudno, no trzeba się poświęcić, no nie wszystko musi być koszerne zbytnio. Fal z kobrą, no jakoś tego nie widzę, szczerze mówiąc, jakoś taki dziwne. Dobra, e, amunicja H P z nieopancerzonym, zagram sobie to, bo tutaj bardzo dużo osób gra z lekką kamizelką, która nic nie daje, ja w ogóle gram teraz bez kamizelki. Granat dymny, Makarow, e... Okej, okay, myślę, że tu będzie spoko. Tak więc tutaj będzie kamerka wyjątkowo teraz, kiedy jest w nocy. Chyba że wam pasuje, bo szczerze mówiąc, dla mnie chociaż. O Jezus Maria, co tu się stanęło? Dobra, gramy! Jest dużo graczy. Dajcie mi tylko zrobić testowe strzały.
Okej, myślę, że głośność będzie spoko. Tak więc gramy. Kamerka jest, tak jak mówiłem, teraz w nowym miejscu i mam nadzieję, że ona wam tutaj pasuje, bo choćbym bardzo chciał, e, co najczęściej w świecie nie mogę jej dać tutaj normalnie, gdzie jest po lewej, e, ponieważ przy tym oświetleniu moim przednim, a zwłaszcza teraz w nocy, kiedy jest ciemno już wszędzie, e, no nie mam możliwości żadnej e, gdziekolwiek zagrać. Tak więc dobra, moi drodzy, jest nowa mapka, mm, której to... Posuń się. Jest nowa mapka, na której nigdy nie grałem, e, tak więc jest dosyć ciekawie. Gram na zwykłym P V P, e, akurat nawet nie wiem, na jaki tryb to jest, szczerze mówiąc, bo nie, nie sprawdzałem nic. E, tryb, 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 e, Okapi, czyli okupacja, Okapi, Okapi. E, po prostu musimy przejąć dane punkty, bronić, atakować i po prostu je przetrzymać, by je mieć jak najdłużej. No i oczywiście odrodzenia są, jednak są też ograniczenia, co mi się bardziej pod-, bardzo podoba. W każdej gierce tak powinno być, że nie ma tak, że możecie przeżyć pięćset tysięcy razy w jednej rundzie, tylko, e, e, po prostu powinniście poginąć. Dobra, w ogóle mamy fala, dajcie mi pojedynczy na to auto. I gramy, zobaczymy, czy tym razem się uda. Jeśli odcinek się spodoba, nie zapomnijcie o łapce, zachęcam do łapkowania, komentowania, subskrybowania. Do, do miłej zabawy po prostu zachęcam, moi drodzy. To jest najważniejsze. A, widzę, widzę, widzę wroga. Ej, to jest mój! Jezus Maria! Skąd ja mam widzieć z pół kilometra? Nie strzelaj we mnie! Panie! Jestem z tobą! Jestem... Jestem z tobą. Jestem z nim. Tak. Tak. Dobra. Jak widać, nie każdemu chodzi. Wow, typek w ogóle gra ze snajperką, co nie? Szacun. Czekaj, czy to jest Mosin z kobrą? Co? Żygać mi się chce. Nie mogę tego oglądać, sorry moi drodzy, <laughs> to jest niemożliwe. Jak można zrobić Mosina z kobrą? Czy to na fakcie był Mosin? To nie był S K S, bo S K S jest półautomatyczny. A to musiał przeładować normalnie, dźwignię, wszystko. Dobra, lecimy, lecimy, moi drodzy. Typek się nazywa H jeden Z jeden jeden osiem cztery dwa, jakiś inny. H jeden Z jeden, dzisiaj był odcinek. Dzisiaj opublikowałem. Dobra, lecimy. Próbujemy jakoś bardziej taktycznie zagrać. Bardziej się jakoś rozglądać. Nie wiem, dlaczego to mi się zmieniła chyba tutaj w ogóle czułość myszki. Po tym nowym update'cie. W ogóle nowy update, y, ponad giga teraz miał. Tydzień temu był update, który miał cztery giga prawie, że. E, więc sami widzicie, że w Insurgency naprawdę o, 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 bardzo dużo się zmienia. Na, na wielki plus według mnie, na wielki plus. I to będzie taki ostatni odcinek Insurgency nagrywany. Wow! Gdzie ja w ogóle doszedłem? Skąd oni tutaj tak już daleko? Kurde, ja wiem, że w tej grze chodzi o to, żeby przejąć punkty, a ja jestem wielkim fanem dochodzenia od tyłu. He, dochodzenia. Więc sami wiecie, e, sami wiecie dobrze tak naprawdę, jak ja gram. Bo kto mnie ogląda, ten wie, może tak, co nie? Więc się nie spodziewałem, że tutaj już typki będą tak daleko. Chociaż przyznaję się, gram aktualnie do dupy. Zero taktyki, full YOLO rush. Co słyszałem?
Dobra, pozwólcie, że ja sobie tam głośniej słuchawki. Celownik w ziemię, to jest najlepsza taktyka Stilgara. Dobra, biegniemy, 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 idziemy. Tam punkt A jest daleko, ale na fakcie tutaj się muszę się spodziewać ich. Oni gdzie tutaj byli? Tutaj po lewej zginąłem, no dokładnie. No dobra, teraz już ich tutaj nie widzę. Wow, oni tutaj aż dobiegli. Ja pierniczę. Dobra. Zagram sobie tradycyjnie może dwie, może trzy mapki. Wszystko zależy od tego, ile one będą trwać tak naprawdę. Już prawie jesteśmy przy punkcie A. Rundka się kończy za około cztery minuty. Tutaj się trzeba mieć na baczności, co nie? Chyba dostałem. A, to jest mój. Jezus Maria. Dobra. Ktoś chyba zginął. Widzę, że przy... w ogóle straciliśmy punkt A. Jak ktoś go przejmuje. Dosyć ciekawe, nie powiem. Jezus Maria, to jest mój. Panie, tutaj nam A przejmują. Dobra, mamy killa, mamy killa, tak jest. Przejmuję teraz A, oh shit. Już chciałem sobie rzucić smoka dymnego, żeby tutaj gdzieś coś było, ale niestety się nie dało. Nie lubię grać falem, powiem szczerze. Nie, mm, czy mam w ogóle możliwość wybrania czegoś? Nie mogę. Uderzeniowiec, czy on ma jakieś ciekawsze bronie? O, ma. U, Sterling! Wow! To jest ta y, brytyjska wersja... A, Stilgar wszystko zapomina. Kiedy nagrywa, wszystko mi się zapomina. Moi drodzy, zapomniałem nazwę, ale wy na pewno dobrze wiecie, co to jest. To nie jest błyskawica, to nie jest to, to jest brytyjska wersja tej oto broni, która ma magazynek od boku, jest spoko i była w metrze, w Call of Duty, w, w Wawie, czyli World at War, nie mylić z WoWem, bo ktoś pewnie się... Wow, rewolwery to są jakieś nowe bronie w ogóle, speedloader, dawać mi to. Kamizelka, ładunek nie, ale... I E D? Przez telefon komórkowy to można Allahu Akbar robić za chwilę, za niedługo. Coś czuję, że chyba to też dodadzą, chociaż nie, bo to teraz <clears throat> zbyt nie jest, prawda, na czasie. <laughs> Kamizelka ogólnie mówiąc nie daje dużo, szczerze mówiąc nie wiem co ona, znaczy ona, ja wiem co daje. Plus kamizelki, to, zobacz, wszystko dobrze nagrywa. Chyba tak. Tak mi się wydaje. Ale jestem biały. E, to więc moi drodzy, czekajcie w ogóle jak... Ba, ba, dawać tak. To będzie taka runda, runda, genialna runda, w której to Stilgar będzie super koksił. Zobaczycie, jak teraz będę miał pięć milionów zabić z tym Sterlingiem. Czy ja tutaj... Nie. Ale od razu jakoś fajnie się chodzi z tym. Dobra, czekajcie, mam w ogóle rewolwer ze speedloaderem. Muszę zobaczyć, jak to wszystko działa. Przeładuj. Speedloader to jest takie coś, że... Taki, można powiedzieć, magazynek do, do rewolwerów, co nie? Specjalne urządzenie, gdzie mamy już zamontowane po prostu naboje i w całe wpychamy do komory, a nie musimy pojedynczo przeładowywać, jakby to było normalnie. Okej, wbijam tam ponownie, mam minutę czterdzieści cztery, więc...
Mówcie mi czy nie, ale te kamuflaże są tutaj O P. Panie, patrz, on, on, on tego typa nie widzi. Widzicie tego typa? O, zauważył go. O, dobra, nieważne. Idę tam jeszcze raz. Dobra, włączymy może jednak to światło, bo wygląda pewnie patologicznie. <laughs> A pewnie w ogóle mnie nie widać, tak więc domyślam się tego. Gram normalnie, więc e, idziemy tutaj do przodu. Pójdziemy sobie może boku. Cholercie jasne, jak ta gra się zmieniła, tutaj jest nowych broń, nowych dodatków i wszystkiego. Dawno było broń naprawdę mało. Był Akacz, był Fal, e, był jakieś kilka pistoletów. Tak na fakcie to było wszystko. No i wiadomo, tam Mosin był, S K S-y też był, ale... Jezus Maria. No ale Sterlinga w ogóle nie widziałem, rewolwerów nie widziałem. Jeszcze może jakieś inne broń. Tutaj w ogóle ten uderzeniowiec widziałem jeszcze inne bronie tutaj. To jest nasz. Nie powiem, ale Sterling nie jest najlepszą bronią, jeśli chodzi o odległość, ale spróbuję może tędy dojść. Spróbuję ich dojść od tyłu, bo tutaj cholercie jasna. trzydzieści osiem sekund, co ja w ogóle odpierdzielam? Szybko. Dawaj, Stilgar. Dojdziesz tam. Dobra, mam trzydzieści sekund, tutaj już widziałem jednego wroga, tutaj widziałem drugiego wroga. Myślę, że to może być... Jezus Maria, jakie to jest niecelne! Niecelne, ale mocne. O shit. Dobra, ktoś tu chyba właśnie zginął. Umarł. Przejmujemy A, ale tutaj widzę, że znowu jest jakiś wróg. Pięknie. Wow, ale się skampił, ja pierniczę. Dobra, tego się nie spodziewałem, moi drodzy. Przegrane, niestety rebelianci przejęli tutaj, wygrali. Co nie zmienia faktu, że poszło mi dosyć spoko. sześć zgonów, trzy zabójstwa, czterech przypartych wrogów, czyli cztery takie mocne asysty. A więc myślę, że było nawet i spoko. jedenaście minut już nagrywam, to jest dosyć długo, nie powiem.
Allahu Akbar.
Dosyć, dosyć długa ta rundka. Zagram sobie jeszcze jedną z miłą chęcią. Dobra, cicho, Jezus Maria. Wybierzam sobie nową mapkę. Pik. Czy my na tej mapce w ogóle grali?
Sinja, Sinja.
Sinjar. Czekaj, na Sinjarze chyba graliśmy.
Allah Akbar.
Boże, dobra, jak już trzynaście głosów od razu, wszyscy są za tym, no więc gramy z miłą chęcią. E, zrobimy może teraz tak, że na tej rundce, na tej mapce, kiedy będziemy grać, zrobimy tak, że co, co śmierć będę grał inną bronią. Pasuje wam? Myślę, że akurat będzie jakieś jedno wolne miejsce, żeby tre-, wytre-, wytrenować, żeby przetestować minimum dwie lub trzy klasy inne, żeby mieć ciągle jakąś inną broń, więc myślę, że to będzie spoko. I przetestujemy, z czym mi się biega najlepiej. Ja oczywiście jak najbardziej w tej grze akurat najbardziej lubię akacze. E, tak więc sami wiecie, jak to jest, no ale zobaczymy, jak będzie normalnie. Wczytywanie już jest tak więc dosyć spoko. A nie się to wszystko czyta, w ogóle śmiesznie wyglądam od przodu, co nie? W ogóle mnie rzadko co mnie widzicie od przodu, nie wiem, czy to jest Maniaka albo Q and A. E, dobra, strzelec, miner, dawać mi, minera. Nagram sobie, specjalnie go wziąłem, żeby M P pięć sobie wziąć, z holografiem i z, dajcie mi jeszcze tłumik, M P pięć z tłumikiem. Ja po prostu kocham tego. I jeszcze ze smugową, żebyśmy lepiej widzieli wszystko. E, granat wybuchowy, ja nie chcę, ja tutaj mimo wszystko najbardziej wolę błysko, Jezus Maria, dymny. Mm, i pistolet mamy M jeden, kamizelkę może coś za jeden, za zero, a mamy dwa, weźmiemy.
Dobra. Co się stało? Nie, działa. Okej, wszystko działa, tak gramy. O, shit, nie działa. Shit, what the hell? Co to są za lagi? Nie, nie ma, nie no, mam trzydzieści pinga. Dobra, za pięć minut punkty, to jest w ogóle teraz tryb push, to nie? Tak, push, czyli musimy po prostu e, następne punkty, które mamy akurat na mapce, przejmować i kiedy je przejmiemy, przejmujemy następne aż do samego końca, e, kiedy to dojdziemy już do przyparcia wroga, gdzie po prostu wygramy. Dobra, ja tutaj może zrobię coś takiego, bo tutaj jest granat, myślę, że typowo must have. Bo widziałem, już tam widziałem wroga, dobra. Ała! Przejąłem. Nie, umarłem. <laughs> Przyjmijmy, że teraz jeszcze nie grałem z M P pięć, więc yy, no, zmienimy tą broń dopiero teraz. Czy on ma bara, czy co? Co to jest za broń? Wygląda jak bar, co nie? Przyznam się też co do jednego, że Insurgency, jakby nie patrząc, nie jest aż zbyt takim... Może nie, realistyczna jest pod względem zadawanych obrażeń, tego, że giniemy na przykład od kulki, czy od jednej, czy od dwóch, ale jeśli chodzi o taktyczność, to tak średnio. Taktyczna jest tylko wtedy, kiedy zagramy naprawdę ogarniętym teamem, kiedy gramy pięć na pięć na przykład jakiegoś e, rankeda, w cudzysłowie. Więc myślę, że wtedy dopiero ta gra pokazuje swoją ta taktyczność, a tak jak tutaj widzicie, biegniemy troszeczkę, można powiedzieć, na, na pałę, tak za przeproszeniem. I sam widzicie, jak to jest. Zagram sobie M P, z M P pięć, następnie zagram sobie może z shotgunem, potem z M K osiemnaście, o ile uda nam się w ogóle tyle razy odrodzić w tej grze, w co wątpię. <laughs> Stilgar jest dobrym graczem. Dosyć ciekawe, bo jest trzydzieści jeden graczy, to jest szesnaście na szesnaście, znaczy piętnaście na szesnaście, jeśli mam, mam być szczegółowy i dokładny. Okej, lecimy. Lecimy na Szczecin. No, no, no. Jezus Maria! Panie, to spawn kill jakiś był za przeproszeniem! On mnie trzy metry od respa zabił. Dobra, gramy z shotgunem. Holo, yy, chwyt przedni, o tak! Brenneka, nie, to jest słabe, Brenneka jest cienka. Ale, kurde, znaczy ona jest spoko, ale nie w tej grze, szczerze mówiąc, bo grałem już raz z Brenneką. Ja w ogóle nagrywam w ogóle odcinek z Brenneką. Nie, dobra, zaryzykujemy. Bo shotgun sam sobie jest spoko. Brenneka po prostu robi to, że będziemy musieli bardziej idealnie, można powiedzieć, trafić w tym przypadku we wroga, no i wtedy mamy o wiele większą pewność, że zginie. No ale mimo wszystko tutaj jednak, <laughs> o shit. Tutaj często ten rozprysk o wiele bardziej pomaga, więc... Dobra, nie, gramy bez Brenneki, bo to jednak nie mogę nic ryzykować, ja powiem szczerze, nie, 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 nie ma co, nie ma co, nie ma co. Dobra, dawać, będziemy ciężkim żołnierzem teraz, będziemy wolnym i ciężkim. Zawsze spoko. Dobra, czekajcie, bo ja tutaj zginąłem ostatnio. Nikogo nie widzę, dobrze.
Tutaj patrzy ten, ja tutaj rzucę może... Widzę, że ambitnie tutaj już nawalają. Bum! Dobra, rzuciłem tutaj dymny. Jezus Maria, tam typek leżał. S-, dobra, dobra, dajcie, dajcie mi jakąś normalną broń. Normalną, tak. E, z ciężką lufą. Kamizelki ja nie chcę. Dajcie mi coś normalnego. <laughs> Ja już nie wytrzymam normalnie. Ja muszę grać z jakąś normalną M-ką. Albo z kałachem. Dobra, gramy. Już teraz na poważnie. Wow. Fajna grafika. Dobra, moi drodzy, musimy tam napieprzać, musimy tam jakoś dojść, musimy to jakoś wygrać, bo na razie jest bida z nędzą i po prostu bida z nędzą. Ale po prostu tych ludzi jest tutaj tyle. Taki multum, patrzcie, już tutaj widzę strzały, już tutaj jakieś... Jezus Maria. Strzelają we mnie. Tam są nasi. Zabiłem jakiegoś? A, no już klikałem. Shit! Skąd on ma granatnik? To jest chyba grenadier, to nie? Wow. Nie było granatników tutaj. W ogóle. What the fuck? Wybór drużyny. Wszystko jest zajęte, jest tylko strzelec. Nie no, strzelcem ja byłem w poprzedniej rundzie. Widzieliście wszystkie bronie. M szesnaście, dawać mi to M szesnaście. Z red dotem, z ciężką lufą i z chwytem. I z amunicją A P. I z kamizelką. Dobra, jest. Dobra. M szesnaście, czyli mam tylko wyłącznie bursta. Albo pojedynczy ogień. Myślę, że tutaj się pojedynczy bardziej przyda. No, ponieważ to jest istna masakra, żeby w ogóle przejść jakieś pięć metrów do przodu. Nie wiem, dlaczego w ogóle teraz mi się America's Army trochę przypomina. Owszem, to ona była o wiele bardziej ogarniętą i taktyczną gierką w porównaniu do Insurgency, ale jakoś ta mapka, nie wiem, coś tak do mnie... O Jezus Maria, widzę tam typka. Mamy killa? Na pewno. Tutaj jest następny typek, który gdzieś chodzi, ale... O Jezus Maria. Rzucę tam im dymny i idziemy do przodu, moi drodzy. Ile tutaj jest dymnych teraz? <laughs> What the hell? O cholera. Dobra, narobiło się. Czy tutaj można jakoś dojść od tyłu? Dawać, pistolet. Pięknie, mamy killa. Pięknie. Czyżbyśmy tutaj przejmowali już ten punkt? Gaz musztardowy ktoś się typek nazywa? No, tylko, tylko trochę ludzi ogarnie w ogóle, co to jest. Przecież nie strzelaj we mnie, ja jestem z tobą. Nie ma to jak M szesnaście, C Q B. Dwumetrowe wiosło, nawalać! Nie no, M szesnaście aż tak długą repliką, bronią nie jest. Mówię repliką, bo jesteśmy nadal na kanale, który wypłynął z A S G i A S G będzie wkrótce. Osoby, które dotrwały do tej osiemnastej minuty odcinka. Tak, będę to wiedział. Mm, kurde, chciałbym się zamienić, szczerze mówiąc. Dobra, trudno, na razie jeszcze nie mogę. Posuńcie się. Czy, Jezus Maria, jak oni to B idealnie chronią.
Ja tutaj zaryzykuję, wbiegnę jak ham. O Jezus Maria, nawet nie wiem, że to jest płotek, shit! A i po prostu znowu pójdę. O! O tym mówiłem, że zaryzykuję jak debil. Ej mo.
Balcony on the right.
Balcony on the right, okay man, okay. Ciężka kamizeleczka. Pas taktyczny, dób, dób, dobra, walić. Mógłbym wziąć zwykły, zwykły pas i wtedy po prostu bez żadnego problemu mógłbym. Tu jest typek, tam jest typ, tam jest typek. No i wtedy po prostu mógłbym... O, dobra, muszę się skryć. Wziąć sobie jeszcze jeden granat dymny, ale nie chcę się akurat z tym męczyć, więc... Dobra, shotgun na takiej odległości jest bez sensu. To dosyć logiczne i myślę, że każdy, każda osoba, która ma mózg, to wie. Czyli wszyscy moi widzowie, bo oni są genialni. Tutaj widzę, że ktoś ciągle nawala. Ja tutaj zaryzykuję. Dobra, chyba nie żyje. Znaczy, nie żył już. To są moi. Przejęliśmy punkt B, więc idziemy teraz do punktu C. Przez co myślę, że oni się właśnie już tam zrespili gdzie indziej. Co się stało? Jak ja zginąłem? Ten typek tu z tym U M P przecież jest ode mnie. A, jo, odrodziliśmy się, dobra. Nie, nie wiem w ogóle, co się stanęło, szczerze mówiąc. Byłem i umarłem, no, koniec, kropka. Idziemy może od końca, znaczy od, dookoła gdzieś. Zaryzykujemy tutaj. I coś widzę, że tutaj już, już, tutaj, tutaj już ktoś był, bo, bo zginął. A to jest S K S, to nie jest od nas. Nie no, może być chyba od nas. Dobra, tutaj jest pusto. No coś czuję, że za chwilę zginę, co nie? O cholera. Nie, tędy nie chcę iść. Słyszę ich tutaj. Tu jest mój w ogóle, nawet nie zauważyłem, teraz dopiero zauważyłem, jak się ruszył. Cholerne kamuflaże. Dymny. No, strzelają, strzelają! Typek tam biegł. Idź tam, idź tam. Go, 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 go! Go! Napierdzielaj, ja tu patrzę tyły. To jest shotgun, tym nie trzeba celować, przepraszam bardzo, to moi drodzy widzowie. Dobrze, on już przeszedł. Ja już nie mam dymnego, to jest minus. Dobra, pusto. Ja wolę sprawdzać po takich ludziach. <laughs> O, shit! Okej, mamy killa, mamy killa. Mamy dosyć ciekawe miejsce, które może nas tutaj dosyć długo ochronić przed wszystkim. Przejmuje w ogóle ktoś od nas C, tak dosyć ciekawie. Ja sobie tutaj przyceluję. Mamy killa, więc to jest dosyć spoko. Jest, został jeszcze i wyłącznie punkt D. Lecimy, lecimy do przodu. Tutaj ktoś może być, ale... O nie, tutaj jest ktoś za budynkiem, widziałem, jak tutaj był. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź do tatusia. O, zginął. Tylko że ja też mogę zginąć.
Było ciekawe. Teraz musicie w ogóle mieć... A, myślałem, że znowu będę miał killa. Niestety się nie udało. Z M P pięć jeszcze nie mieliśmy w ogóle killa żadnego. Eee, celownik, red dot, jakoś chyba wolę. Szczerze mówiąc wolę holo. Eee, kamizeleczkę, która jest teoretycznie bezużyteczna. O, mam snajpera, ciekawe. Bardzo mało osób gra tutaj snajperką, naprawdę. Troszeczkę też tak wkurza. Bo ja jestem wielkim fanem grania, e, graniem właśnie snajpera, jako snajper, ale mimo wszystko, a czekajcie, jak to w ogóle wygląda. O, spoko. E, okej. Bijamy. Bijamy, lecimy. A, po, poprawić trzeba włoski, prawda? Teraz od przodu to Stilgar inaczej wygląda. Ja żartuję sobie, dobra. Walić. E, gramy. E, idziemy teraz do punktu D, do punktu ostatniego już w całej mapce. Ciekawe, czy uda nam się w ogóle wygrać. Zostało tak naprawdę dziewięć minut, tam z tymi liczba odrodzeń. Ona się... <sighs> Umarł. Mm, ona się jako taka zbytnio nie li... O cholera. Mamy killa z M P pięć. Tutaj widzę, że idą tutaj od tyłu ludzie nasi. Ja tutaj rzucę może gdzieś smoka. I się udało! Moi drodzy, udało się ten mój smoke! Byłem najlepszy. Nie, to jakiś S T Drylik. Miał dziesięć dziewięć, ja miałem osiem pięć i trzech przypartych wrogów. Ile miałem w ogóle wynik? A on tutaj bardzo dużo przyjął. No tak, tutaj najlepszy gracz jest ten, który przejmuje, bo za, za przejęcia dostajesz ponad sto punktów. Kiedy za chwilę dostajesz zwykłe dziesięć, czyli tyle co nic. Ale moi drodzy, na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. To jest dwudziesta piąta minuta prawie odcinka, więc ja sobie może jeszcze na chama ja tutaj gdzieś pobiegnę jak, jak hardcore YOLO i wszystko w ogóle usunę. Okej, tylko i wyłącznie broń. Dawać, dawać Stilgar. Na samo zakończenie, moi drodzy, na samo zakończenie powtarzamy jeszcze raz. Przejęcie. Shit, zablokował! Nie róbcie sobie, że tutaj nie można wskoczyć. No, no i tyle, moi drodzy, tym pięknym akcentem zakończymy ostatni odcinek z gierki Insurgency, który to był prezentem od widza pewnego, tak więc serdecznie mu dziękuję, bo myślę, że fajnie my się bawiliśmy razem, ja, jak i wy, podczas oglądania, czy też grania i nagrywania. Mam nadzieję, że wszystko wam się jak najbardziej podobało. Jeśli tak, nie zapomnijcie o łapce w górę. Ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa pa pa.